Jestem tego wart, parę wierszy napisane, w nich jeden testament mam. Nigdy kurwa nie płacz za mną, bo nie jestem tego wart. Parę wierszy napisane, w nich jeden testament mam. A ty całuj mnie, całuj mnie, całuj mnie. Tylko w twoich oczach zauważyłem sens. Nigdy kurwa nie płacz za mną, bo nie jestem tego wart. Parę wierszy napisane, w nich jeden testament mam. A ty całuj mnie, całuj mnie, całuj mnie. Tylko w twoich oczach zauważyłem sens.
Pyta się mnie typ, czy mamy to szczęście. Zejdźcie z moich myśli, bo pędzą najprędzej. Adresy moteli, pustych serc, może mam w kopercie. A może mam w kopercie. Jedyny buziak, no to ten na Messengerze. Chyba nie zostało mała nam nic więcej. Czy zobaczę ciebie jeszcze, kurwa, w pierdolonym śnie? Czy zobaczę ciebie jeszcze? Czy zobaczę ciebie jeszcze? Jej, jej. Czy zobaczę ciebie jeszcze? Jej, jej. Jeden dzień, jeden pierdolony buziak, jeden sen.
Nigdy kurwa nie płacz za mną, bo nie jestem tego wart. Parę wierszy napisane, w nich jeden testament mam. A ty całuj mnie, całuj mnie, całuj mnie. Tylko w twoich oczach zauważyłem sens. Nigdy kurwa nie płacz za mną, bo nie jestem tego wart. Parę wierszy napisane, w nich jeden testament mam. A ty całuj mnie, całuj mnie, całuj mnie. Tylko w twoich oczach zauważyłem sens.